Dzień dobry, Kamila Głowa, TVreklama. Jesteśmy na pierwszej gali w wrestlingu. Ze mną Piotr Szeliga, cześć.
Witam wszystkich serdecznie, cześć.
Jak Ci się tutaj podoba cała otoczka? Co sądzisz o tym?
Takie fajne show, nie? Tak, wiesz, żeby tu posiedzieć, pokrzyczeć, zobaczyć jakieś dziwne rzeczy w ringu, nie? To...
Masz ładne perfumy, czuję.
Jeszcze raz.
Naprawdę, masz ładne perfumy. Ale Jakie to są, jak mogę zapytać?
Dziękuję. To jest Dior Sauvage.
Diorki, tak?
Dior Sauvage, tak.
Fajne.
Dziękuję.
No i słuchaj, jak Ci się tutaj podoba? Co sądzisz właśnie o tym?
No tak mówię, no ogólnie spoko, fajna atmosfera, fajnie reagująca publiczność. Fajnie byłoby, jakby tak publiczność reagowała na przykład na Fejmie, to byłoby w ogóle już super, nie?
Właśnie miałam o to zahaczyć, nie?
Jakby tak krzyknęło 12 tysięcy ludzi, to byłoby coś pięknego, nie?
A potrzebujesz właśnie tego dopingu od publiczności? Mógłby być większy u Ciebie?
Wiesz co, na pewno to niesie człowieka. Nawet ja pamiętam nawet w oktagonie, jak ludzie krzyczeli a Szeli, Szeli i to naprawdę niesie, naprawdę dodaje to gdzieś tam wiatru w skrzydła i ładuje energią.
Ale generalnie to jest taki bardziej miód na serce, czy czujesz właśnie odpowiedzialność, że a nie mogę teraz zawieść, taka presja?
Raczej taka mobilizacja się włącza w człowieku bardziej, nie? Że chcesz, że czujesz, że musisz to zrobić, musisz wygrać i tyle, nie? I dajesz z siebie wszystko.
A jak się, Piotrek, czujesz po wygranej? Knockout?
Czuję się, no, normalnie, fajnie się czuję.
Jesteś dumny?
Nie, to już nie mnie oceniać. Ja na pewno jestem z siebie zadowolony, bo wypełniłem game plan tak, jak było zamierzone. Przetrenowałem cały okres bardzo ciężko. Też się nabawiłem kilku kontuzji, które musiałem po drodze leczyć, więc naprawdę to był ciężki okres. Do tego jeszcze mój trener na samym końcu przygotowań wypadł. No, to była najgorsza w ogóle rzecz, jaka mnie spotkała w tych przygotowaniach. Nawet już nie, nawet nie mówię tutaj o, przepraszam, nawet tutaj nie mówię o jakichś sparingach z zawodowcami, którzy mnie tukli jak normalnie, nie wiem, w gruszkę, ale tak jak mówię, no to była najgorszy, największy cios dla mnie.
No właśnie, nie dość, że właśnie ta sytuacja z trenerem na ciebie spadła, no na wszystkich w sumie spadła.
No.
Tak, właśnie odbiło się to psychicznie na twoich treningach? Miałeś problem właśnie z tym?
Wiesz co, 5 dni nie trenowałem w ogóle. 5 dni nie mogłem spać w ogóle praktycznie. Przeplatające się gdzieś tam myśli z nerwami, a w międzyczasie jeszcze płacz i pytanie dlaczego, nie? I pytanie dlaczego, no ale czasu nie cofniemy, trzeba po prostu działać i No i zobaczymy, co będzie dalej, no czekamy, aż się wybudzi.
Czyli teraz jak wygląda sytuacja dalej? Nic się nie zmieniło, rozumiem.
A troszkę obrzęk zszedł, ale no na ten moment jeszcze Rafał jest w śpiączce i czekamy, aż się obudzi, żeby zobaczyć w ogóle co, jak będzie funkcjonował.
No miejmy nadzieję, że tutaj wszystko będzie dobrze i się, no...
No tak wszyscy w to wierzymy głęboko, nie? Że się obudzi i powie, co tu się odpierdala. Tak tego sobie życzę, naprawdę. I żeby te pieniądze wszystkie, które zebraliśmy, można było oddać na jakieś inne dziecko albo na kogokolwiek innego, ale nie tylko nie na niego.
Dokładnie. A powiedz mi, Piotrek, kiedy my ciebie znowu możemy się spodziewać w oktagonie? Jeszcze w tym roku, czy...
Zobaczymy. No tutaj kwestia włodarzy, tego, czy mi znajdą przeciwnika. Ja jestem zwarty, gotowy, jestem w treningu, także dla mnie wyjść gala po gali to jest żaden problem.
Ja cię tutaj zapytam o bestię. Chciałbyś ponownie zmierzyć się z nim?
No dużo ludzi mnie o to pyta, wiadomo, no chciałbym tego rewanżu, ale tak sobie myślę, że w sumie nie musi to być zakończona historia, ale ona się może odwlec w czasie, na spokojnie.
No.
On sobie robi swoje, ma już następnego przeciwnika, ja sobie mogę dalej robić swoje, może jeszcze w międzyczasie się gdzieś skrzyżujemy po drodze.
Czyli parcia tutaj nie masz.
Nie, już nie. Na początku gdzieś tam jak wygrałem, to te emocje gdzieś tam wiadomo uderzyły do głowy i po prostu no chciałem to wykrzyczeć, nie? Ale tak jak mówię, jak będą chcieli, nie ma problemu, ale nie mam na to parcia.
A kto jest teraz na twoim celowniku?
No zawsze Popek, nie? Zawsze chciałem zmierzyć z Popkiem, więc tutaj apel do włodarzy, jakby chcieli naprawdę dobrej walki, to...
Słyszałam tutaj, że też Norman Parke chce bardzo walczyć z Popkiem. Uważasz, że ma... Kto ma większe szanse?
Wiesz co, tutaj Norman doświadczenie, wiadomo, ale jednak... Bo to jest tak, jak jest wielki chłop i nie potrafi nic, to gość, który jest mniejszy, lżejszy od niego, faktycznie tak, może go pokonać, ale jeżeli gość jest ciężki, wielki, silny i trenuje na gościa, który jest dużo lżejszy od niego, to zupełnie to się inaczej przekłada no, w ringu, nie? No, gość, który jest większy, silniejszy, ma, a wiadomo, przewagę, tak? Ja wiem jak ja mam, jak sparowałem, bo nie ukrywam też, że sparowałem z lżejszymi od siebie po to, żeby gdzieś tam szybkościowo zobaczyć, jak to wszystko będzie wyglądać, bo wiedziałem, że wujaszek będzie szybki, więc musiałem się na to przygotować. No jak sparowałem z nimi, no to czułem tą różnicę, nie? Że to nie jest jednak waga ciężka, tylko to są lżejsi ode mnie, ciosy są lżejsze i zupełnie inaczej to wygląda.
Czyli uważasz, że ta walka może się skończyć różnie? Że tutaj albo Norman pokaże swoje umiejętności.
Oczywiście to jest MMA, to się może skończyć różnie, ale wydaje mi się, że Dla fanów Fame MMA taka walka, nie wiem, trzeba ich zapytać, trzeba zapytać włodarzy. Na pewno ja bym chciał zawalczyć z Popkiem.
A na przykład Norman Parke? Czy byłby dla ciebie wyzwaniem?
Na pewno byłby dla mnie wyzwaniem, ale nie przewiduję takiej wagi. Ja jestem freakiem, nie jestem zawodowcem, nie potrzebuję walczyć z zawodowcami. Na razie, tak jak mówię, to jest początek gdzieś tam mojej drogi, jeżeli chodzi o MMA, więc skupiam się po prostu na moich freakowych walkach i kogo tam będą mi dawać, to po prostu będę brał. Tak jak mówię, to najchętniej jakby to był Popek, ale tak już wcześniej powiedziałem, no jestem freakiem, do zawodowstwa jeszcze jest daleka droga, naprawdę, jak w ogóle kiedykolwiek jakieś będzie. To jest na razie taka moja przygoda.
Ale generalnie Popka chcesz z tego względu, że jesteście jakby podobnie gabarytowo, czy macie jakiś konflikt prywatnie?
Nie, ani konfliktu, po prostu chciałem zawalczyć z Popkiem. To jest takie moje, nie wiem, taki mój cel, nie, taki mój cel po prostu, że wchodząc do Fame'u myślałem o tym, żeby zawalczyć z Popkiem.
Intuicja może, no.
Chciałem po prostu zawalczyć z Popkiem.
A ktoś jeszcze? Czy tylko na razie Popek? Bo wiem, Piotrek, że ty nie jesteś jak osobą konfliktową, może tak.
Nie, ja jestem człowiek no problem. Dopóki ktoś gdzieś tam mnie nie zaczepi, a mnie nie naruszy, gdzieś tam nie nadepnie mi na odcisk, ja jestem w porządku. Zawsze staram się być uśmiechnięty, a pozytywny do ludzi, więc nie no, jakoś ja nie szukam konfliktów, po co?
Ale generalnie chyba ciężko wyprowadzić cię z równowagi, czy jak to jest?
Nie no, generalnie tak, dopóki się gdzieś tam nie wiedzie mi na emocje, wiadomo, emocje to jest jedno, tam, tak jak mówię, no, mnie tam mogą wyzywać, pisać te komentarze, ja już na to uodporniłem, a to jest po prostu wliczone w branżę, tak, w to, czym się zajmuję, więc na to nie mamy wpływu. Raz ludzie ci dadzą koronę, raz z tronu zrzucą, więc nie ma co się przyzwyczajać do tronu, tylko po prostu trzeba cały czas robić swoje, znać swoją wartość przede wszystkim i tego się trzymać.
A miałeś moment w swoim życiu, gdzie odbiła ci tak zwana sodówka?
Sodówka? Kurczę, może zacząłem za bardzo świrować z tym bestią trochę, ale to też wiadomo.
Ale z czym przesadziłeś?
Znaczy ogólnie ze swoim zachowaniem, bo tak już takie blokowe rzeczy zaczęły wychodzić, a to jest niepotrzebne. I tak jak mówię, no jeżeli jest... Można wszystko zrobić fajnie, ale byle jak, ale się zachować, nie? No a ja po prostu gdzieś tam już zacząłem przesadzać i tak jak mówiłem już kiedyś, że wydaje mi się, że ta przegrana z bestią i te wszystkie rzeczy, które się działy, to miała być taka informacja, o, przepraszam, z góry dla mnie, że Szeli, calm down, dokładnie, calm down, uspokój się, to nie jesteś ty, ty jesteś trochę inny, idź w inną stronę.
Stopujemy, stopujemy.
No i faktycznie trochę przemyślałem sobie przez ten czas, No i stwierdziłem, że wchodzę na te tory, których się trzymałem zawsze, czyli ciężka praca, motywacja i zawsze powolutku do przodu.
A kto cię właśnie ogarnia w takich momentach?
Sam.
Sam siebie próbujesz.
Tak. Sam po prostu ze sobą rozmawiam, medytuję, spędzam dużo czasu nad tym, żeby gdzieś tam sobie kalkulować wszystko, co się dzieje dookoła i wyciągać wnioski, bo ciężko jest zrobić ciągle to samo i oczekiwać innego efektu, więc jak coś nie idzie, no to czas po prostu coś zmienić, tak?
No właśnie, a jak dochodzisz do takich wniosków, że jednak o, tutaj przesadziłem, to muszę poprawić, tak nie mogę robić?
Wiesz co, ja dużo widzę ogólnie, nie? Może ludzie tak inaczej, sceptycznie patrzą na moją osobę, ale uwierzcie mi, że ja wiem więcej, niż wam się wydaje, nie? I ogólnie z ludźmi tak jest dookoła, że po prostu ludzie myślą, że ja czegoś nie wiem, a ja wiem wszystko, widzę wszystko, czuję wszystko, więc tak jak mówię, gdzieś tam po prostu psychologicznie staram się dotrzeć sam do siebie, rozmową przede wszystkim i za i przeciw, tak? Czyli po prostu no, robisz sobie taki rachunek sumienia i mówisz sobie, czy jest okej, czy nie jest okej. Jak czujesz, ja ogólnie mam tak, że robię to, co czuję. Jeżeli to, co czuję, bo moim zdaniem nie ma czegoś takiego jak dobro i zło, tylko jest po prostu to, z czym ty się czujesz dobrze, dopóki komuś nie robisz krzywdy, tak? Czyli na przykład jak jest coś, co tobie sprawia przyjemność, albo nie wiem, jest dla ciebie dobre i nie robisz komuś krzywdy tym, to możesz to robić, tak? Ty, ale tak jak mówię, no do momentu, kiedy
Nikogo nie krzywdzimy.
dokładnie.
Fajne jest w tobie to, że właśnie potrafisz jakby sam siebie sprowadzić na ziemię i rozmawiasz sam ze sobą, to jest super.
Gdzieś tam to doświadczenie życiowe mnie tego wszystkiego nauczyło. Wiadomo, nie ma co chodzić z głową w chmurach, bo ciosy lecą z ziemi, a nie ma odpornych na nie, są tylko źle trafieni, tak? Dlatego tak jak mówię, no trzeba gdzieś tam z głową do wszystkiego podchodzić przede wszystkim.
To co, podsumowując, walka, koniec roku lub przyszły rok.
Dokładnie. No zobaczymy, jak włodarze się będą odzywać, a tam do Artura Gwoździa, do mojego menadżera. Będziemy działać.
I Popek na celowniku.
Jak najbardziej.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie, dzięki.
Dziękujemy.
Dzięki.
Dzięki.